Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam. W studiu Maciej Buszkiewicz, radny Gorzowa, szef klubu Gorzów Plus i przewodniczący Zgromadzenia Zarządu Celowego, Związku Celowego Gmin MG6. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zacznijmy więc od śmieci. MG6 zostaje bez Gorzowa. Słyszymy, że przetarg się udał, udało się utrzymać cenę. Pana to zaskoczyło?
Nie, bo widziałem, że warunki przetargowe były troszkę inne niż wcześniejsze, czyli te śmieci będą dużo rzadziej odbierane jednak.
No to była konsekwencja wyjścia Gorzowa.
To była... Tak, jednak no, odbiór śmieci cały czas drożeje. W związku z tym MG6 wyszło z założenia, że coś kosztem czegoś, cena nie ulegnie zmianie, natomiast no, tak jak powiedziałem, te śmieci będą coraz rzadziej odbierane, co nie zmienia faktu, że w dalszym ciągu uważam, że jako miasto zrobiliśmy dobry ruch, wychodząc ze związku, zlecając to.
A kto poradzi sobie lepiej? Bo czy MG6 już bez Gorzowa, czy Gorzów, który no, za chwilę wejdzie w nowy system rozliczania cen śmieci? No bo dyskusja trwa i to widać chociażby po Facebooku.
No tak, no widać, że w mieście jest cały czas dyskusja na ten temat. To nie chodzi o to, kto wyjdzie lepiej. Jakby no, zdecydowaliśmy, że jako miasto, że idziemy swoją drogą. W związku z tym, no, oby nie wychodziliśmy po to, żeby gminom było gorzej, bo to nie o to chodziło. Chcemy, żeby naszym mieszkańcom było lepiej w tej sytuacji.
A jako radny, nie tylko jako przewodniczący zgromadzenia, który no, zajmuje się pan też tą siłą rzeczy gospodarką odpadami, ale też jako radny. Czego pan się spodziewa? Bo mieszkańcy pytają, kiedy usłyszymy jakieś szczegóły i tak dalej. No, wiceprezydent Jacek Szymankiewicz tu w tym studiu 2 dni temu wyjaśniał, jak to może wyglądać na początku, że te deklaracje już niedługo, śmieciowe i tak dalej, i tak dalej. Ale czego pan się spodziewa? Jak to może wyglądać?
Znaczy, kwestia rozliczeń, jak to będzie wyglądało, bo to mieszkańcy często zadają pytania i się nie dziwię, bo każdy patrzy przez pryzmat pieniądza i się zastanawiają, czy zmiana systemu rozliczeń, ten powodzie w budynkach wielorodzinnych, czy na tym stracą, czy zyskają. No ja uważam, że zdecydowana większość zyska. Pewnie znajdą się takie osoby, które będą płaciły więcej niż do tej pory, ale uważam, że to będzie zdecydowana mniejszość.
Znaczy pytanie jest o bezpieczniki, przepraszam, że przerwę, ale mieszkańcy w wielu wpisach pytają, co na przykład w przypadku jakiejś awarii, bo są przykłady, gdzie no, sączyła się woda, czy wręcz lała, co nabijało rachunek, a wpływa to na dane tak zwane historyczne, na podstawie których z kolei jest ustawiana cena za śmieci.
Natomiast
Czy tutaj będą jakieś możliwości ruchów? Bo w przypadku rodzin wielodzietnych, tutaj sam wiceprezydent mówił, że no będą, że są możliwości. No, mieszkańcy pytają się dalej, czy w takim przypadku, jeżeli jakaś awaria rury będzie w danym bloku mieszkania.
No ale to zawsze jesteśmy w stanie jakąś wartość przyjąć.
Mhm.
Ja pamiętam, no chociażby jeszcze z mojej kariery zawodowej w Zakładzie Gospodarki Mieszkaniowej, myśmy wielokrotnie w momencie, kiedy była jakaś awaria duża na budynku, wnioskowaliśmy wtedy do PWiK o to, żeby nie naliczyć. Wprawdzie PWiK jakby naliczało nam opłatę za wodę, no bo ta woda poszła w ziemię, kolokwialnie mówiąc. Natomiast wtedy szła na rękę takiej wspólnocie, że nie liczyła już wody odbioru ścieków, które tak naprawdę kosztuje, odbiór ścieków kosztuje więcej niż woda.
Mhm.
W związku z tym wtedy były w ten sposób ulgi i ja uważam, że jest to do zrobienia w przypadku awarii, żeby nie brać pod uwagę tej wody, która została w ten sposób no, zużyta, w cudzysłowie.
Czekamy więc na szczegóły.
Natomiast, panie redaktorze, jeszcze a propos śmieci chciałem dodać, bo cały czas o tym mówimy i tak jest, że no, ta zmiana systemu jest po to, żeby właśnie też wyłapać tych, którzy w tym systemie teraz nie są.
MOK. Mhm.
I miasto gwarantuje, że ta cena będzie do tej pory utrzymana, a cena odbioru śmieci, jak i wszystko, drożeje. Chociażby wprowadzany od 1 października system kaucyjny też spowoduje wzrost, o dziwo, ceny, bo firmy, które odbierają takie odpady, jeżeli odbierają butelki plastikowe, to oni sobie wliczają to, że będą mieli odzysk z tego, który potem sprzedają.
Nie no jasne, na bramie to ona będzie droższa.
Im to w tej chwili, jeżeli zabieramy im ten odzysk w postaci butelek, które potem mają zysk, no to gdzieś indziej będą musieli brać. Dlatego też jest bezpieczniej w momencie, kiedy my mamy taki system, wprowadzamy te osoby do systemu, które w tym systemie nie było.
No, zobaczymy, jak to będzie, chociaż cena, w sensie cena została utrzymana dla jednorodzinnych. Jeśli chodzi o wielorodzinne, to zobaczymy, bo to będzie naliczanie.
To zobaczymy w zależności kto ile zużywa wody, ale to też będzie dodatkowa motywacja dla niektórych, żeby tą wodę zużywać. I tu apel naprawdę z doświadczenia, nawet cieknący delikatnie, kapiący kran czy kapiąca spłuczka Jeżeli chodzi o potem liczymy w miesiącach, to są naprawdę duże zużycia wbrew pozorom, co by się mogło wydawać. O tym mówią dane twarde.
Zmieńmy temat. Słuchacz Tomasz pisze na naszym radiowym Facebooku, czy będzie głosował pan za poręczeniem kredytu dla Stali Gorzów? Moje pytanie dodatkowe, czy taki w ogóle coś pojawi się na sesji i czy poręczy pan kredyt własnym majątkiem, pyta pan Tomasz.
Znam to pytanie pana Tomasza, czytałem je przed wejściem do studia. Oczywiście za chwilkę odpowiem, tylko taka uwaga do pana Tomasza.
Mhm.
Ja rozumiem, ja przyjmuję każdą krytykę, bo przecież działania każdego radnego nie muszą się podobać mieszkańcom i pełna zgoda, można krytykować radnych, jeżeli się uważa, że coś robią źle. Natomiast pan Tomasz w jednym z wpisów na Facebooku pod innym z artykułów kilkanaście dni temu napisał, że wszyscy radni, którzy głosowali za Stalą Gorzów rok temu, to są złodzieje. Nic nie ukradliśmy. W związku z tym naprawdę na takie niektóre komentarze również w mediach społecznościowych trzeba uważać, szczególnie jak się to robi pod własnym nazwiskiem.
Mhm.
Ba, nie wypada w ogóle tak pisać, a tym bardziej pod własnym nazwiskiem, to tak na marginesie, bo
Znaczy, ta dyskusja wokół Stali Gorzów, ona ogniskuje duże emocje i to jest fakt.
ja wiem, że ona jest gorąca, natomiast radni głosując za Stalą Gorzów nikomu nic nie ukradli, a nazywanie kogoś złodziejem, na to są paragrafy.
Nie no, jasne.
Tak?
Natomiast też chciałbym zmienić jakby tor naszej dyskusji wokół Stali.
Mhm.
Czy ten temat pojawi się na sesji?
Tak, temat na pewno się pojawi. Wczoraj podpisywałem taki wniosek o podjęcie stanowiska, które będzie apelowało i które da możliwość panu prezydentowi poręczenia takiego kredytu. Mówimy o kwocie 3 miliony złotych poręczenia przez miasto i 3 miliony poręczenia przez akcjonariuszy prywatnych.
Ale momencik, to rozumiem, że klub Gorzów Plus złożył ten wniosek.
Nie. Grupa radnych. Grupa radnych taki wniosek złoży.
Grupa radnych. Z wszystkich klubów, czy tylko z dwóch?
Panie redaktorze, zostawimy sobie to takie niuansiki <laughs> na później.
<laughs> Bo wszędzie są fani Stali Gorzów i wszędzie są ludzie, którzy są sceptyczni.
No. Nie, no, żartuję. Powiem z wszystkich klubów.
Mhm.
Z tego co wiem, z wszystkich klubów są radni, którzy się podpisali. Natomiast ta sprawa Stali Gorzów też ma dwie strony medalu. Bo prawda jest też taka, że no, Stal Gorzów to jest historia tego miasta. Bywało tak, że Stal Gorzów miała ciężkie, ciężkie lata i przypominam, że była już taka sytuacja, kiedy prezydent Tadeusz Jędrzejczak poręczał kredyt dla Stali Gorzów. Stal Gorzów bez problemu ten kredyt spłaciło i miasto nie miało z tego tytułu żadnych problemów. Także to tak naprawdę miasto nic nie kosztowało. Natomiast miasto na logu Stali Gorzów i na historii tego klubu, na sukcesach tego klubu, zdobywanych medali, Też ma duże... Wtedy się cieszymy, kiedy są te sukcesy i miasto też korzysta bardzo na sukcesach Stali Gorzów. Także to nie jest tak, że to nie jest tak, że to jest transakcja tylko jednostronna.
Znaczy, panie...
To często jest, bym powiedział, że miasto więcej korzysta na sukcesach Stali Gorzów
Niż Stal Gorzów na mieście.
niż daje. Wbrew temu, co niektórzy twierdzą w mediach społecznościowych, jak się pojedzie w Polskę i się zapyta ludzi, z kim im się kojarzy Gorzów, pierwsze, które hasło pada, Stal Gorzów.
Jasne, i to też pokazują badania. Ostatnio nawet znalazłem takie badania w internecie i rzeczywiście. Natomiast proszę mi przypomnieć, Stal Gorzów zapłaciła za wybudowanie stadionu?
Nie no, oczywiście, że... Znaczy, przepraszam, za wybudowanie stadionu nie, natomiast coś, co było kilka miesięcy temu, w momencie, kiedy była mowa o pomocy Stali Gorzów, wtedy też zostało poruszone, że Stal Gorzów też poniosła koszty dobudowania kolejnych lóż, dobudowania garaży, pewnej infrastruktury na majątku tak naprawdę miasta. I to też było kwoty kilkumilionowe.
No ale mówi pan, że Gorzów więcej korzysta na Stali niż.
No wizerunkowo korzystamy od lat, od dziesiątków lat, tak?
Znaczy wie pan, nie, chodzi mi o to, że teraz mieszkańcy, znaczy stadion Stali Gorzów zbudowało miasto.
Jasne,
Stadionu nie można wykorzystać dla piłkarzy, lekkoatletów, tylko dla klubu żużlowego.
ale tak. Ale przypominam, że w Polsce, jeżeli chodzi o sporty, które się odbywają czy to na halach, czy na stadionach, to jest rzecz oczywista.
Więc nie. Oczywiście.
Wszystkie stadiony, na których gra czy Legia Warszawa, Raków, Częstochowa, Śląsk Wrocław, Pogoń Szczecin, mówimy tu o piłce nożnej, to są wszystko stadiony miejskie, które budują miasto. Taki mamy system. No, ja bym chciał, żeby było tak jak w Wielkiej Brytanii, chociażby no, w Premier League wszystkie kluby mają swoje stadiony i też czerpią tego dużo większe zyski, ale no, to jest inna skala troszkę też, no.
Znaczy nie porównujmy tego. Mi chodziło o to, że prawda jest taka, że rzeczywiście Stal Gorzów to jest marka rozpoznawalna w kraju i okej, wszystko jedno, znaczy wszystko to prawda. Natomiast chodzi o to, że pan powiedział, że miasto przede wszystkim korzysta. No miasto też dużo dało.
No oczywiście, że daje.
I teraz to, co się dzieje, to też i dlatego jest ta dyskusja wśród kibiców.
Oczywiście, że daje. Tylko że ci sami, no nie wszyscy może kibice, ale część osób, które krytykuje, bywało na tych meczach, cieszyło się z tych medali. Niektórzy radni, którzy teraz są przeciwni, też chętnie korzystali z momentów, kiedy Stal miała sukcesy. Panie rektorze, dlatego, a poza tym ja uważam, że jeżeli chcę, to kolejny taki apel do niektórych radnych, że jeżeli się chce dowiedzieć, co się dzieje w klubie, tak to robię ja, nie rozmawiam z zarządem, czy nie rozmawiam z ludźmi w klubie, z klubu poprzez media, tylko najczęściej zadzwonię, spotkam się, dopytam o parę szczegółów, a niektórzy radni robią to poprzez media, apelują do pana prezydenta o pewne sprawy.
Ma pan o to pretensje?
Myślę, że nie tędy droga, bo to niepotrzebnie, bo to, czy mówimy, że mieszkańcy są często zbulwersowani i zaognia się sytuację, ale to czasami my jako niektórzy radni to wywołują te niepotrzebne emocje.
A może mieszkańcy, którzy w końcu składają się na ten budżet miasta i też w tym partycypują, choć nie lubię tego słowa, czyli uczestniczą, usłyszeli, że dobrze, pomożemy, ale my rozliczymy także. A nagle okazuje się, że po kłopotach są kolejne kłopoty i nie wiadomo właściwie, o co chodzi. Nie mówi się niczego wprost, nie podaje się nazwisk, kwot, tylko trzeba dopytywać. Może o to chodzi.
Dlatego gwarantuję panu, bo jestem to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że ja dopytuję się u źródła, a nie poprzez media.
Mhm.
Odbyłem w dniu wczorajszym rozmowę z Patrykiem Broszko, wiceprezesem klubu, który zobowiązał się wobec mnie i nie tylko mnie, osób, które podpisały się pod wnioskiem, że przyjdzie na sesję Rady Miasta, przedstawi całą sytuację finansową klubu, wykaże, jak wygląda to w tej chwili i zobowiązał się, że odpowie na wszystkie pytania radnych, które padną na sali. Także zachęcam też mieszkańców, żeby chociażby online tej sesji słuchać. Pewnie niektórzy też usłyszą odpowiedzi na swoje pytania.
I ostatnie pytanie dotyczące tej rewolucji mieszkaniowej, jeśli chodzi o mieszkania komunalne. On też się pojawi na sesji. Rozumiem, że tutaj żadnych chyba problemów nie będzie w przyjęciu tej uchwały.
No uważam, że nie. No, my jesteśmy przecież chociażby po konferencji prasowej, w której brałem również udział, brali również przewodniczący klubu Platformy Grzegorz Ignatowicz, radne z tego klubu. Wszyscy wychodziliśmy zadowoleni. Uważamy, że jest to świetny program i zobowiązaliśmy się, że to zostanie przegłosowane. Także uważam, że no, tak, bo tak jest. No, to jest bardzo dobry program. To jest właśnie wyjście do mieszkańców po to, żeby ułatwić im z mieszkaniami. No jest to problem każdego miasta. To my, a to tutaj w tym mieście zespół pracujący nad tym na czele z panem wiceprezydentem Jackiem Szymankiewiczem to wypracował taki nowy model i uważam, że jakby tutaj nie powinno być żadnej osi sporu.
Szef klubu Gorzów Plus, radny Gorzowa Maciej Buszkiewicz był Państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.